Białegostoku sprawdzą się w tej formacji na początku. Mocno przyjęty przez zawodników z Siedlec. Podanie na skrzydło i pierwsze punkty. Zawodnik z numerem 4. Szybkie rozegranie zawodników z Białegostoku mocniejszymi, silniejszymi zawodnikami i wykop Andrzeja w środkową strefę boiska. Kontratak rozpoczyna Pogoń Siedlce. Podania szybkie do skrzydła i ponownie zawodnik 14 punktuje. Zatem 10. Również bardzo mocny kop zawodnika z numerem 10 i kolejny w przegrupowaniu zdobyć punkty. Teraz przekazanie do skrzydłowego obrońcy, który zdobywa punkt. Niestety kolejne 5 punktów dla Siedlec. No i pierwsze punkty z kopu. Szybkie przekazania do zawodników cięższych drugiej linii młyna. Przegrupowanie i szybki wykop dziesiątki. Trochę nieporozumienia zawodnika z numerem 14 z Białegostoku nie zdołał opanować piłki i punkty centra z Siedlec. Mola i opuścili. Jednak tutaj karny niewykorzystany przez Białystok, piłka w boisku i szybkie przejście do kontrataku z powrotem w tej samej strefie zawodnicy z Siedlec są na połowie Białegostoku. Szybkie rozegranie do skrzydłowego i Miłosz Kasiński bodajże położył jeden punkty i kolejne 5 punktów będzie ręką zawodników młodych w Białymstoku i przechwyt zawodnika z Siedlec z numerem 14 bardzo przytomnie złapał przy podaniu Andrzeja. Niestety przechwyt. Pojawiają się, żeby zagrać, ale bardzo dobry, udany kop. Powrót zawodników z Białegostoku do zdobywania punktów również przez przełożenia. Teraz bardzo dobry kop zawodnika z numerem 10 z Białegostoku.
Tutaj ostatni zawodnik. Na szczęście, o, bardzo dobre wejście Andrzeja. Złapał ostatniego zawodnika, jako ostatni był w obronie i udało mu się złapać skrzydłowego, który już zdobył kilka punktów w tym meczu. Ale jednak zawodnik z numerem 12 zdobywa punkty. Niestety 5 zdobywała kolejne punkty i mamy dwa kolejne z Białegostoku. Zdobycz punktowa niewielka, jednak wielkie gratulacje.